Co to jest kardiowerter-defibrylator i czym różni się od stymulatora serca? Na to pytanie odpowiada profesor Andrzej Biderman.
No, kardiowerter defibrylator może mieć również urządzenie stymulujące, ale generalnie różni się tym od stymulatora, że jego zadaniem jest, jak stymulator wysyła do serca takie bardzo delikatne impulsy, które tylko pobudzają, nie są w ogóle odczuwalne dla pacjenta. Tutaj rolą defibrylatora kardiowertera jest w określonych sytuacjach groźnych dla życia zaburzeń rytmu serca wysłanie bardzo potężnego impulsu, wstrząsu takiego wręcz dla serca, który powoduje przerwanie tego niekorzystnego zjawiska. I stosuje się w takich sytuacjach, kiedy pacjenci mają w taki czy w inny sposób stwierdzone groźne zaburzenia rytmu serca, czy też byli reanimowani z powodu zaburzeń rytmu serca. I to jest podstawowe wskazanie dla tych pacjentów, czyli występujące tak zwane, często już bardziej szczegółowo, często skurcze komorowe, które powodują, powiedzmy, utraty przytomności, czy nawracające zaburzenia rytmu bardzo groźne. To do oceny oczywiście jest przez lekarza elektrofizjologa, który zajmuje się tym problemem.